Słyszałeś, że pszczoły Meiersdorfa zaczęły zdychać? Jeśli to jakaś choroba, może się i na nasze ule przenieść. Może choroba, a może barciowe widziadło? Nie mów, że wierzysz w te bajki. Niby nie wierzę, ale Meiersdorf wyznaczył nagrodę za przechnanie upiora. Więc może jednak coś jest na rzecz. Я Witaj w miodosytni wędrowcze. Dobry dzień. Aha. Holofernes Meyersdorf. Do usług. A oto moi synowie: Bernie, Franklin i Hugo. Miło mi, Gerald Rivii. Wiem, kim jesteś. Poznałem po włosach. Szczerze mówiąc, czekałem na kogoś takiego jak ty. Coś zniszczyło nasze pola i ule. Podejrzewamy, że to barciowe widziadło. Jeśli chodzi o zapłatę... A, niech ci będzie. Jeśli nie pozbędziesz się widziadła, to i tak zbankrutujemy. Potraktuję to jak inwestycję. Czyli umowa stoi? Stoi. Dajesz sobie sprawę, że coś takiego jak barciowe widziadło nie istnieje? To musiał być jakiś potwór, może upiór. Ktoś z twoich pracowników coś widział? Ja widziałem. Właśnie czyściłem ul, kiedy usłyszałem krzyk jednego z naszych parobków. Dar się tak, jakby go pokąsała cała chmara pszczół. Pobiegłem do niego, ale już nie żył. Miał ślady po pourządlenia? Raczej podbrożenia. Po Sine wargi, szron na włosach, a wokół leżało Pełno martwych pszczół. Co zrobiliście z ciałem tego parobka, który zginął? Chcę je obejrzeć. Za późno. Pochowaliśmy biedaka kilka dni temu. Któryś z was może mi pokazać miejsce, w którym pojawiło się widziadło? Ja pójdę. Chodź za mną. Tędy, o! za mną. Skąd pomysł, że to barciowe widziadło? To taki pszczelarski przesad. Jak się darami pszczół źle rozporządza, to przychodzi. Niszczy ule i zabija pszczoły, żeby nikt nie wykorzystywał tych szlachetnych zwierząt do dziesnych czynszów. Napuściliście pszczoły na konkurencję. Nie! Ojciec podpisał niedawno kontrakt z Radańczkami. Znaczy, że widziadło jest z gardu. Dziadło zabiło parobka. Może zostawiło jakieś ślady. Cała ośroniona. musiał zabić pszczoły. Krew zczerniała i zaschnięta, czyli sprzed kilku dni. Tu musiał zginąć parobek. To ich barciowe widziadło ma dość sporą nogę. Jest ciężkie. Hmm. ciekawe dokąd zaprowadzą mnie te ślady. Uciekajcie! Ślady znikają w wodzie. W tej kałuży, która udaje jezioro, raczej nic się nie schowało. Sprawdzę drugi brzeg. Może ślady ciągną się dalej. Sadzawka muszą być i utopce, ale to raczej nie one zniszczyły ule. Nie przecisnę. Może jest inne wejście. Zamknięte. Mam klucz. Proszę. Ojciec zaczął budować ten dom dla Berniego, ale zabrakło on pieniędzy. Odtąd budowa stoi. Jest świetną kryjówką dla tego, co zniszczyło waszą pasiekę. Wchodzę, a ty lepiej wracaj do domu i zarygluj drzwi. Nie wiadomo, co stąd wypuszczę. Barciowe widziadło jasne raczej ogar dzikiego gonu. Cię tu wziął. Płotka cię dogoni. Jedź po... Mam na obiad o Czego goniłeś widziadło? Wasze barciowe widziadło było ogarem dzikiego gonu. Na wieczny ogień! To dziki gon ma w orszaku nawet ogary? Ze dwa tygodnie temu zbudziłem się w nocy i widziałem, jak orszak gonu mknął po niebie. Ogar musiał się wtedy odłączyć. Nie mógł wrócić, więc zaszył się na opuszczonej budowie. To nie zrekompensuje wam strat, ale przynajmniej ogar nie zniszczy więcej uli. Dzięki. Dzięki, Wiedźminie. Jednak co specjalista, to specjalista. Dość na dziś, chłopcy. Wracamy do domu. Jutro czeka nas ciężki dzień. Trzeba odbudować ulew, który zniszczył ogar. Ciągle tylko robota i robota.